Czy pracownik może rozwiązać umowę bez wypowiedzenia, kiedy szef notorycznie spóźnia się z wypłaceniem siana? Jest to pytanie, które bardzo często pojawia się na mojej skrzynce odbiorczej, więc zobaczmy, jak to wygląda i z pomocą przychodzi nam artykuł 55 Kodeksu Pracy, w którym to mamy zapis, że pracownik może rozwiązać umowę bez wypowiedzenia, jeśli pracodawca dopuścił się względem niego ciężkiego naruszenia podstawowych obowiązków. No i teraz tak, czy taka jednorazowa obsuwa z wynagrodzeniem jest ciężkim naruszeniem obowiązków? No naruszeniem obowiązków jest, ale czy jest podstawą do tego, żeby pracownik odszedł bez wypowiedzenia? Nie wydaje mi się. Natomiast sytuacja się zmienia, kiedy takie obsuwy są notoryczne, powtarzalne, no i przede wszystkim kiedy są powtarzalne pomimo uwag pracownika. I wtedy pracownik jak najbardziej może rozwiązać taką umowę bez wypowiedzenia, natomiast musi pamiętać o tym, że musi to być na piśmie i musi wskazać przyczynę. Tak więc odwrócenie się na pięcie i zawinięcie na chatę raczej w grę nie wchodzi. Komentarz, obserwacja i polubienie, jeśli interesują Cię takie treści.